Animalium. Nie ma dla nas przyszłości w tym państwie bez środka. Bez końca powtarza się i wciąż ta sama melodia. Wygrywam ją na palcach, w tych rzadkich ukłuciach gorąca, ale częściej w napadach chłodu. Kiedy wracam do domu, świszczą mi kości, zgrzytają na mojej drodze bezzębne psy. Jestem zwierzęciem bez właściwości, puszczonym w ruch. Ciało ma do wyboru tylko własną oś.